Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim oglądającym i biorącym udział w nabożeństwach przygotowywanych przeze mnie wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Sławek Kuleta i zapraszam na mój wierszyk. <laughs> Kabaret Vagabondo. Vagabunda. Kabaret Vagabunda. Jak wytłumaczyć mam to sobie? Ja już doprawdy nie wiem sam. Dość wspomnieć przy mnie o chorobie, a już na wieczór ja ją mam. Ja już nie piję, już nie palę. Kobieta to mój ciężki wróg. I kąpię się w kaloszach stale, żeby nie przemoczyć nóg. Na każdą zważam już przestrogę. Nawet gdy złapać tchu nie mogę, to ja nie łapię, ani mi w głowie. Niech łapią ci, co mają zdrowie. Oszczędzam się na każdym kroku. W ogonkach nie stoję, wchodzę z boku. Alkohol też nie, Polak abstynent, zawsze bez względu na kontynent, chyba że rano i w południe. I co? Paskudnie. Tu raz mnie kłuje, tam znowu raz. W piersiach orkiestra gra mi jazz. Nadto już któryś rok z rzędu, gdy portfel swój przeglądam czule, czuję, że zepsuł mi się wzrok. Pieniędzy nie widzę w ogóle. Iść do lekarza, pomysł mądry, ale ja nie mam już ochoty. Popuka, powie hipochondryk, a potem powie sto złotych. Diagnoza trafna co do joty, ale gdy idzie o kwotę, bo ja poważnie na drugim świecie już jedną nogą byłem na poły, tą lewą wróciłem przecie. Ustrój nie dla mnie, same anioły. A zaczęło się dość dziwacznie. Z początku zdrowa noga jak ryc. Sam czekam, kiedy to się zacznie. Rok, drugi, a noga nic.
Już diabli brali mnie powoli, już cierpliwości było mi brak. Bo co to za noga, co nie boli, chora czy jak? Aż raptem czuję, że gdy chodzę, to mnie coś kłuje w lewej nodze. Wstanę, nie kłuje. Dziwne kłucie. A w sercu zaraz złe przeczucie. Szedł właśnie pogrzeb jakiś bowiem, dwie damy w czerni, więc ja dodam, jak się nieboszczyk czuł ze zdrowiem. Rzekły, że kucia miał. Ja mam. Tutaj w nodze, kiedy chodzę. I im tłumaczę, jak mnie boli. Nieboszczyk wprawdzie miał nie w nodze, lecz tu czy tam to nie gra roli. Stłumiłem w sercu gorzki lament. Co zrobić? Testament? Nie mam pieniędzy, nie mam domu, a cóż by tu zapisać komu? Chyba że wszystkich mych lekarzy obdarzę pewną cenną rzeczą. Oddam im ich recepty w darze, niech sami się leczą. A pewnej miłej pani Ali we serce dać, me serce dać miałbym ochotę. No, niech sprzeda je w jubilerskiej centrali, bo było prawie jak złote. Niech żąda dużo, proszę ja, ja ją, a niech bierze ile dają. Nie umarłem jednak w terminie, bo potem przeszło mi kłucie. A dziwny przypadek w medycynie. Gwóźdź był w bucie. <laughs>